Cześć, witamy się dzisiaj z Wami w nowym filmie. Długo nas nie było na kanale, ale już wracamy. Jak widzicie po tytule, Rupert obchodzi swoje kolejne urodziny, tym razem już trzecie. W zeszłym roku z tej okazji robiłam film, w którym podsumowałam jego 2 lata z życia i tym razem chciałabym również podsumować rok miniony z życia Ruperta. Sporo się u nas w minionym roku wydarzyło, także tym bardziej zapraszam Was do obejrzenia i zostańcie do końca, ponieważ na końcu mamy dla Was niespodziankę, także zapraszam. Pod koniec maja byliśmy na wyprawie, z której nie wróciliśmy sami. Vlog jest do obejrzenia na naszym kanale. Gravi stała się nowym członkiem naszej rodziny. Miała wtedy prawie 3 lata. To nagranie jest z pierwszego dnia u nas, z rana. Jakieś 2 godziny później stało się to. Gravi złamała łapę. Ten nieszczęsny wypadek wprowadził w nasze życie sporo stresu i obaw, jak to będzie dalej. Zrobiliśmy małej tymczasową, prowizoryczną klatkę pod stołem, aby mogła wypoczywać, ale wcale nie była do końca zadowolona z zamknięcia. Jakiś tydzień po wypadku Gravi chodzi, jak gdyby nigdy nic się nie stało. Rupert w tym czasie spacerował samotnie. Znajdowaliśmy razem ciekawe rzeczy, jak na przykład dziuple ptaków. Pozwalałam Gravi siedzieć u siebie na kolanach, wpuszczałam ją także na łóżko, wszystko po to, aby się z nami oswajała. Uznaliśmy, że łóżko jest za wysokie i zbyt niebezpieczne, pozbyliśmy się więc ramy łóżka. W planie mieliśmy kupienie kanapy jakiejś niskiej, ale po dziś dzień śpimy na materacu. Tutaj Rupert na spotkaniu ze swoją koleżanką Zoją.
Psy wypoczywają, a ja tworzę nowe smycze. Rupert testuje. Pierwsze zabawy przez siatkę. A może to kłótnie o zabawkę? Łapa Gravi wyglądała coraz lepiej. Pierwszy wspólny spacer po lesie. Rupert bojący się burzy. Test nowych szelek, które im uszyłam.
No, idziemy?
Spacery przez dłuższy czas odbywały się osobno, ponieważ często dochodziło na nich do sprzeczek między psami. Odkrywamy nowe miejsca w okolicy. Nowe ubranka. Pieski często ze sobą leżą na słońcu, jednak niech was to nie zmyli, nie zawsze było tak uroczo.
Nowa zabawka od cioci. Przez długi czas była ich ulubioną. Gravi ponownie trafia do klatki. Tym razem jest po sterylizacji. Tu wizyta kontrolna w klinice. Poranna joga. Rupert sam na sam ze swoją panią. Chyba było mu tego trzeba.
No super piesek.
Spacer socjalizacyjny z behawiorystą. Na pierwszy poszliśmy sami. Rupert zaliczył kąpiel w rzece. Ta różnica w wielkości między nimi. Kolejne spacery socjalizacyjne już razem i nowe psie znajomości.
Rupert, co ona zrobiła? Gdzie ona wlazła?
Odkryliśmy, że Gravi jest jak kot i wskakuje w różne miejsca. Przepychanki. Po nich często Rupert kula się po łóżku. Ktoś wie, co to może mieć na celu? Może zostawia zapach, znaczy teren? Ja nie wiem. Praca z charcikami. Gravi poznaje wreszcie Zojkę.
Ktoś tu osikał materac. Niestety to była Grawisia. Mała doczekała się wreszcie swojego transportera. We wrześniu pojechaliśmy na pierwsze wspólne wakacje. Pojawiliśmy się na targach w Warszawie. Pieski dostały nowe obroże od Hejdoga. I nadeszła jesień. Grzybobranie. Jesienne spacery i spotkania.
Kolejne targi, tym razem w Bydgoszczy, z mnóstwem harcików. A tak wygląda wymęczony pies po targach. A zimą ubieraliśmy się jednakowo. Kręciłam vlogmas na kanale Nocny Motyl w grudniu. Pierwsza gwiazdka w takim komplecie. Harcikowy kalendarz na nowy rok. Walentynkowa sesja. Gravi okazała się być stworzona do modelingu. Swetry od Augusto. Kolejna przykra sprawa. Alergia po szczepionce. Tak wygląda domaganie się głaskania. Pieski upodobały sobie worek ze ścinkami jako legowisko. Nastał czas kwarantanny. Póki było można, spacerowaliśmy po lesie zamiast po osiedlu. Przy dwóch psach polecam oversize'owe ubrania. Gravi tak się spodobało, że postanowiła się nawet w nie ubrać. Ulubione miejsce do leżenia.
Gravi i jej zabójcze miny. Nowa zabawka. Trochę wyparła flaminga. I wreszcie piękna pogoda do spacerowania. Tak minął nasz rok. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. A teraz zapowiedziana niespodzianka. Z okazji urodzin Ruperta oferujemy zniżkę w naszym sklepie rupertdogwear.pl, która będzie miała aż minus 30% na wszystkie produkty poza outletem. Także zachęcam Was do skorzystania. Wszystkie szczegóły będą w opisie tego filmu. I jeszcze taka informacja na koniec. <laughs> Chciałabym, aby na tym kanale pojawiały się filmy wreszcie regularnie. Mam nadzieję, że mi się to uda. Obiecałam film odnośnie Grawisi i taki film pojawi się na pewno. Muszę go tylko jeszcze raz nagrać, ponieważ ja już go nagrywałam kilkukrotnie, ale nie byłam do końca zadowolona z jakości. Natomiast teraz postanowiłam podejść do tematu nieco inaczej, więc taki film na pewno się pojawi, także wyczekujcie. A teraz dziękujemy już Wam za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dla mnie jest to zawsze takie emocjonujące montowanie tych filmów. Zapraszamy Was na kolejne nasze filmy i zapraszamy też do zostawiania subskrypcji, klikania kciuków w górę oraz do odwiedzenia nas na przykład na Instagramie, bo tam najczęściej dajemy znać, co u nas słychać. Do zobaczenia w kolejnych filmach.